Powiem wam, to jest nieprawdopodobne. Słuchajcie, taka dziwna sytuacja jeszcze, bo wchodziliśmy do pociągu, była kobiet, dwie kobiety były e, z dzieckiem w wózku. E, oczywiście pomogłem tej kobiecie wnieść ten wózek do, e, do pociągu, Ukrainki oczywiście. E, I słuchajcie, najśmieszniejsze jest to, że była stacja końcowa. Myśmy wysiadali z Moniką już w Rzeszowie. Wyobraźcie sobie, że ten wózek stał bez dziecka i nie było już nikogo. Najprawdopodobniej wózek musieli dostać w prezencie od kogoś dla tego dziecka. Słuchajcie, weszli z tym wózkiem do pociągu, nie wiem, wysiedli najprawdopodobniej na jakiejś wcześniejszej stacji, a wózek stał, nikomu niepotrzebny w tym pociągu. Tak wyglądają te tak naprawdę darowizny. Tak wygląda ta pomoc, że dostali wózek, no może im się przydał tylko po to, żeby wsiąść do pociągu i pojechać, i zostawili wózek przy wejściu z wagonu, a ani dziecka, ani tych kobiet już nie widziałem w tym przedziale. No powiem wam szczerze, to jest... Ja, ja nie wiem, czy Polacy tego nie widzą, albo czy udają, że tego nie widzą. Potem zachowują się jak bezczelnie na tych, na tych, słuchajcie, wychodzą. Dam wam jeszcze fajny przykład, kto tutaj przyjeżdża. Ponieważ jak zamawialiśmy ten, ten obiad, e, za mną stała taka, ja wiem, szesnasto, może piętnastolatka, Ukrainka, dwie właściwie. Takie zrobione lalki Barbie, wiecie, jak to wyglądają teraz te, te dziewczyny. E, słuchajcie, szesnasto-piętnastolatki może, e, kupowały obiad i słuchajcie, płaciły złotą kartą, najprawdopodobniej od tatusia. My naprawdę, ja nie wiem, czy tego nie dostrzegamy, bo to sami Ukraińcy po prostu. Sami Ukraińcy i to naprawdę nie to są jacyś ludzie, którzy przyszli tutaj z kraju ogarnego, ogarniętego wojną. To, co oni wyprawiają, to, co oni na tych dworcach wyprawiają, robią sobie selfie, uśmieszki w ogóle, to kompletnie nie wygląda, jak oni by byli uchodźcami wojennymi. No, no sorry. Ja, ja nie wiem, ja naprawdę nie byłem pierwszy raz od dawna w Warszawie, nie byłem chyba, nie wiem, no dosyć jakiś tam czas temu, parę, parę miesięcy temu i jestem po prostu pod wyjątkowym wrażeniem tego. To kompletnie nie wygląda e, jak... E, przepraszam, ja będę za komentarze, które są e, wulgaryzmy, Krzysztof po prostu blokuje. Na razie dostajesz pięciominutowe e, ostrzeżenie. Także, także, no nie wiem, Wojtku, ja myślę, że to jest po prostu coś, coś takiego, że nawet ten temat był też na spotkaniu wczoraj poruszony. Oczywiście jest to ważny temat, ale nie najważniejszy. A propos deukraniza- deukrainizacji chyba Polski trzeba też będzie porozmawiać, gdyby się udało rzeczywiście prowadzić swoich ludzi do, do parlamentu, bo to, to nie może tak być. Tutaj trzeba jak najbardziej to, to odkręcić. Tu, tu, tu naprawdę, no, ja nie wiem, jak wy, jak wy w tych dużych miastach żyjecie i to tolerujecie, że macie taką, taką, taką tolerancję do tego, do tego narodu. To jest po prostu coś nieprawdopodobnego. No, mamy ten plus z Moniką, że jesteśmy na wsi i kompletnie nie ma takich sytuacji. Ja tutaj chyba Ukraińców to spotkaliśmy jedną pracownicę, ale musiała od dawna pracować w sklepie i, i to jest zupełnie coś innego niż, niż chodzenie po ulicy i słuchanie w koło, słuchajcie, w koło, gdziekolwiek bym nie stanął, w koło słyszę tylko ukraińską mowę. Do jasnej cholery, ja jestem w Polsce czy w Kijowie, czy nie wiem, w innym mieście ukraińskim.
To jest, to, to jest niemożliwe, no. I naprawdę nikomu to nie przeszkadza w tym kraju, nikomu to nie przeszkadza, że idzie ulicą i wszędzie słyszy Ukraińców? Ja, ktoś mówi, że jest pięćdziesiąt procent. No ja miałem wrażenie, że było dziewięćdziesiąt procent Ukraińców wczoraj w Warszawie, a nie pięćdziesiąt procent. No może się mylę, bo ja może, może chodzę nieodpowiednimi, nie szedłem nieodpowiednimi miejscami po Warszawie, no.
Tutaj, tutaj Bogdan wcześniej Markonius powiedział, że w ciągu tygodnia było, były cztery ataki nożem na Polakach. W ciągu tygodnia. Także, także nie no, no z pewnością, słuchaj, umówmy się. Ile, ile przykładowo tego typu przypadków jest zgłaszanych, od tego trzeba zacząć, tak? Przecież oni to załatwiają między sobą. A, a, a tak nawiązują do tych kwestii związanych, rozumiesz, z ich obecnością tutaj i kim oni są. Zobacz, co się dzieje na, na autostradach. Mnie znajomy właśnie niedawno mówił, że przejeżdżają masowo samochodami bardzo drogimi, nie płacąc za autostrady w ogóle, przekraczają prędkość, policja w ogóle ich nie zatrzymuje, widząc rejestracje ukraińskie. Robią co chcą, są wyjęci spod prawa, mówiąc krótko. Są ponad prawem polskim. Abstrahując od tego, że mają przywileje dużo większe od Polaków, to jeszcze są wyjęci spod prawa. No to jest w ogóle skandal w ogóle. I y, trzecia rzecz, która jest cholernie nurtująca dla mnie, to jest to, że to są osoby w większości swojej o strukturach banderowskich. Jeszcze raz powtarzam, mówiłem to od samego początku, pierwszego dnia, jak to się zaczęło. Osoby, które tu przyjeżdżają, są opłacane przez Sorosa, to są osoby, które y, są o profilu banderowskim. I mamy tego rezultat na każdym kroku. To, co Markonius tutaj podał, to z pewnością jest tylko igła stogu siana. Tego jest dużo więcej. To jest tak jak z wojskiem amerykańskim, tak? Że oni mordują, a wszystko jest zamiatane pod dywan. To samo się robi z Ukraińcami. Słuchajcie, przecież to, co się wydarzyło pod pomnikiem teraz, dziewiątego, to jest nie do pomyślenia w ogóle. To myślę, że większość osób to sobie tak to bagatelizuje. Osoba, która to zrobiła, ona chodzi dalej na wolności. A w ogóle się pytam o jedną rzecz, jak to jest możliwe, bo pomnik Armii Czerwonej to oprócz tego to jest pomnik wspólny i mogiła wspólna, bo tam wielu Polaków przy boku Armii Czerwonej walczyła i inne narodowości również, które zginęły i tam leżą.
które zginęły i tam leżą. Bezczeszczenie w tak ohydny sposób, mało tego, jeszcze raz powtarzam, niech ludzie, jeżeli się wypowiadają, to najpierw niech lizną trochę historii. Gdyby nie Armia Czerwona, Armia Radziecka, nas by nie było po prostu. Bo jeszcze raz powtórzę, wojna była zaplanowana przez korporacje na dużo, dużo więcej. Na co najmniej piętnaście lat, a jakby się udało, to jeszcze więcej. Zobaczcie, ile Unia Europejska trwa. Oni pomyśleli sobie, że Unia Europejska potrwa tam sześć, siedem, osiem lat, maksymalnie do dziesięciu. Musi się rozpaść, no bo zawsze takie jest zadanie. Później wprowadzą tak zwany światowy ład. On już jest dawno wprowadzony, tylko po cichu. A ona dalej trwa. A dlaczego trwa? Bo nie przewidzieli, że ludzie będą tak zidiociali. To tylko dlatego trwa. Nie przypuszczali, że w tak krótkim czasie będą w stanie um, przekształcić umysły ludzkie do tak y, tragicznego skutku, jaki dzisiaj mamy, że wszystko można zrobić. I to samo jest właśnie y, z bezczeszczeniem pomnika, y, naszego pomnika, wspólnego pomnika, w swojej większości oczywiście, bo tam ponad trzysta tysięcy ludzi leży, ludzi, którzy walczyli o naszą wolność. I jak to jest możliwe, że łachudry banderowskie włażą na pomnik w świńskich maskach, imitując Rosjan i nikt nie reaguje? Znaczy ja mówię oczywiście tutaj o, o policji. Problem jest taki, że z pewnością pomimo mniejszości te osoby by też zareagowały, gdyby nie później konsekwencje. Dlatego, że nikt z systemu się nie doczepi do nich za to, co zrobili, tylko do obrońców. To jest coś nieprawdopodobnego, gdzie my żyjemy. To ja, ja sobie tego nie wyobrażam. Za moich czasów, słuchajcie, do lat dziewięćdziesiątych to jest niemożliwe po prostu. To było niemożliwe. Oni by nigdy sobie na coś takiego nie pozwolili. Dalej na wolności to dziadostwo chodzi i, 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 i cisza. To jest dla mnie koszmar totalny, to jest państwo bezprawia, państwo bez państwa, bym powiedział, bez jakiegokolwiek jakichś zasad, nic. To już jest totalne zero. My się śmiejemy tutaj, moi drodzy, z afrykańskich niektórych państw. <laughs> Kurczę pieczone. Ludzie kochani, nie ma co porównywać mentalności obecnie tam. Tam, jeżeli do czegoś dochodzi, to najpierw wodzowie się biją między sobą. Wyobrażacie sobie? A yy,